Tato, tato, Tymon wtarł w kozy w mój rysunek zwierząt w zoo.
Mówiłem wam, że jestem w pracy, tak?
I oglądasz YouTube'a?
Czemu wtarłeś kozy w jego rysunek?
Bo on zgapił ode mnie żyrafę.
Nie zgapiłem! To ty zgapiłeś ode mnie ogon jesiotra. Tato, kupa!
No to idź zrobić.
Ale ja już zrobiłem w gacie. To znaczy Tymon mi zrobił.
Jak ci zrobił?
No po prostu.
W twoje gacie.
Mhm. Tato, tato, u mnie pod łóżkiem jest rekurencja.
Co?
Rekurencję mam pod łóżkiem.
W ogóle wiesz, co to jest rekurencja?
Tato, tato, Tymon wtarł w kozy w mój rysunek.
Stało się.
Ale co?
Tatuś zwariował.
Tymon, tata zwariował.
Jej!
Może kupi nam chomika dżungarskiego.
No i iguanę, którego zjada.